Czy Polacy są dziś bardziej narodem, czy zbiorem plemion?
Bardzo ważkie pytanie, które zadawał sobie już Roman Dmowski, a właściwie już Zygmunt Fortunat Miłkowski pierwszy i, i, i przed Dmowskim, nie wiem, Jan Ludwik Popławski, wszyscy ci wielcy myśliciele. Czym się różni naród od, oni nazywali to żywiołem narodowym. Ja w swojej książce wymyśliłem takie, właściwie nie wymyśliłem, ale użyłem po raz pierwszy w tym sensie słowo Polacy. Czyli ludzie, którzy mają, czują się Polakami na zasadzie pewnej wspólnoty kulturowej, mówią tym samym językiem, cieszą się, kiedy Małysz skacze albo kiedy Lewandowski gola strzela, ale na tym się wyczerpuje świadomość. To dawni endecy z kręgu Dmowskiego nazywali właśnie żywiołem narodowym. Jeszcze za mało na naród. Jest żywioł, ale naród pojawia się dopiero tam, gdzie jest świadomość wspólnych celów, gdzie jest świadomość interesu politycznego, gdzie jest instynkt państwowy. No, krótko mówiąc, jest żywioł narodowy zorganizowany w pewien sposób, dopiero staje się narodem. Myślę, że jesteśmy w trakcie tego procesu organizacji, to znaczy jest ogromna część Polaków, i to wynika z badań socjologicznych, którzy są Polakami w sensie kulturowym, ale zupełnie się nie identyfikują ze wspólnotą narodową, nie rozumieją, że ona jest im do czegoś potrzebna. To jest stały problem, z którym się borykamy.